Hej, przyszedłeś po grę. Taki jesteś znudzony, nie potrafisz sam siebie zająć, musisz sobie w coś pograć. Potrzebujesz dopaminy. Jak najbardziej. Pokażę ci, co mamy. A to, czego nie mamy, też ci pokażę. Mogę wyczarować wszystko. Jestem czarodziejem. <laughs> Zabawne. Mam bardzo, bardzo dużo gier. Tutaj mamy aż dwie gry w jednym pudełku, bo jesteśmy bardzo hojnym salonem gier. Heavy Rain, czyli ciężki deszcz. Jest to gra, w której wprowadzasz się w rolę pogodynki i próbujesz przewidzieć pogodę, a w szczególności ulewy, zarwane chmury i burze. I za każdą odgadniętą prognozę pogody zyskujesz punkcik w kształcie kropelki deszczu. I jak zdobędziesz 100 kropelek, to wygrywasz grę. Na tym polega właśnie Heavy Rain. No i mamy też Beyond Dwie Dusze. I jest to gra o dwóch zagubionych duszach, które próbują odnaleźć swoją drogę, ale wtedy idą do kościoła na mszę świętą i w kawałku opłatka odnajdują Boga i już nie są zaginionymi duszami i nawracają się na chrześcijaństwo. Więc ogółem jest to gra o konwersji z ateisty na katolika. Bardzo fajna gra o tym, jakie chrześcijaństwo jest wspaniałe i o tym, że jest tylko jeden Bóg jednorodzony, Jezus Chrystus, który umarł za nasze grzechy na skrzyżowaniu belek. Przybity był, umarł, wykrwawił się za nas wszystkich. A przynajmniej tak pisali w Władcach Pierścieni. Albo to był Hobbit. To była Biblia. Mylą mi się te książki fantasy. Teraz Ghost of Tsushima. Jest to gra o zjawiskach paranormalnych, ale w Japonii. Bo wszyscy wiemy, że w Japonii dzieje się bardzo dużo dziwnych rzeczy. Oglądałeś kiedyś The Ring? Japoński horror. No i musimy te duchy pokonywać. A pokonujemy je za pomocą uśmiechu i dobrych uczynków.
Tak. I przy okazji jesteśmy samurajem, dlatego do tej gry dołączam także miecz samurajski, który jest prawdziwy, którego możesz wykorzystać do zabicia swoich wrogów. Ja zabiłem już swoich, teraz ty musisz pozbyć się swoich. Dołączamy także takie kimono japońskie. I teraz także mamy taką promocję, że dołączamy również taki wachlarz japoński. Muszę go rozpakować, zajmie mi to 5 godzin, więc musisz poczekać. Dobra, zajęło mi to tylko 4,5 godziny. Oto wachlarz po pełnym rozłożeniu. I tak brzmi, kiedy się nim wachlujesz. Wspaniałe. Od razu czuję, że chcę żyć. Teraz kolejna gra. Detroit Become Human. Jest to gra, która opowiada o narkomanach, którzy próbują szwendać się po ulicach Nowego Jorku w poszukiwaniu fentanylu. Mamy trzech bohaterów, każdy z nich próbuje zgarnąć dla siebie jak największą działkę, walczą między sobą. Tutaj mamy pierwszą ofiarę fentanylu na okładce. To powoduje też takie zmiany skórne. Widać też po oczach, że są takie przećpane. Dużość akcji, wpadasz w bójki, robisz rozboje, wciągasz, wyciągasz maczetę, zabijasz. Ogółem dzieje się naprawdę sporo w tej grze. No i masz trzech bohaterów. I wygrywasz wtedy, kiedy każdy z nich dostanie działkę porówno. I wtedy gra się kończy. Jeśli chodzi o gry wideo, to jest to cały zestaw gier. Ale mamy także gry, które nie są wideo, które są jak najbardziej prawdziwe w tym świecie trójwymiarowym. Pierwsza gra nazywa się Biało-Czarno. Można grać ze znajomymi, z rodziną. Zamykasz oczy i wskazujesz na palcem na któreś miejsce na planszy. Nie wiesz, gdzie wskazujesz. I musisz odgadnąć, które miejsce na które miejsce wskazałeś palcem. Czyli na przykład tutaj mamy G6 w tym miejscu. Albo tutaj mamy C1. I na tym polega ta gra.
A ta gra polega na tym, że oddychasz na kwadrat i musisz w tym czasie patrzeć na kwadrat. I druga osoba musi zgadnąć, na jaki kwadrat oddychasz, bo to jest kwadrat 4, 4, 4, 4 wdech, 4 przytrzymanie powietrza, 4 wydech, tutaj na 8, tutaj na 16. I więc trzeba zgadywać, na jaki kwadrat oddychasz. A ta plansza jest właśnie tylko dla celów artystycznych, bo tak naprawdę nie jest potrzebna do tej gry. Ale można to kupić, bo czemu nie, bo tu masz z dwóch stron na jednej planszy. I uważam, że jest to fajny bajer. Mamy też grę, która nazywa się Kłam Bury. I chodzi o to, żeby jak najlepiej kłamać. W środku są karteczki z różnymi kłamstwami. Na przykład mama cię kocha, albo jesteś wartościowy, albo kiedyś uda ci się wyjść ze swoich problemów. I próbujecie swoich znajomych przekonać, że jest to prawda. I osoba, która wygra, ma robionego loda przez tego mężczyznę w okularach. Dokładnie tak się dzieje. Następna gra nazywa się Scrabble Original. Liczy się każde słowo. Gra polega na tym, że rozmawiacie ze swoimi rodzicami i próbujecie tak długo rozmawiać, aż się nie wkurwicie. Co w przypadku większości osób trwa 5 sekund. I liczy się każde słowo, ponieważ każde słowo są w stanie obrócić przeciwko wam. Dlatego tutaj macie także literki. I każde słowo, które wypowiecie rodzicom, układacie na planszy. I takie układacie, aż się wkurwicie. I wtedy podliczacie punkty, ponieważ każda literka ma swoją wartość punktową. I na tym to polega ogółem w tej grze. Następna gra, którą mogę zaproponować, to jest Krzyże i Koła.
To było dobre teraz. Dobrze mi wyszło. Przepraszam, ale powiedziałem. To było niesamowite teraz. I ogółem chodzi o to, żeby te krzyże włożyć w te koła. Tu są takie dziury i trzeba je przepchnąć. To nie jest łatwe. I osoby, które mają kółka, muszą się wzbraniać. A osoby, które mają krzyżyk, muszą próbować wsadzić na siłę. Więc to w sumie podobnie jak przy gwałcie, tylko jest to w formie gry familijnej. Boże, nie, to już nie było dobre. To już nie było dobre, co powiedziałem. Dlatego teraz skończę ten film, bo akurat ma 10 minut i to wizualnie dobrze wygląda. Dziękuję.